Dobra, zawalczę. Dzisiaj mam zamiar pokonać SK moim 167 paladynem. Kurczę, nie idzie najlepiej. O, już klątwa. Dobra, tak. Lecimy. Dotyk. Ładnie. Jak na razie mam 100% praktycznie. A on 50. Tak, 40. Nie, jeszcze tarczy nie daję. Dobra, <laughs> już tam. O, dotyk ładnie. Klątwa. I łowca ubity. O, nawet heroik. Ładnie. No to zaraz widzimy się na ziugu, czyli wojowniku. Dobra, jestem już tutaj na ziugu. Zaczynamy od tarczy słońca. I lecimy. Już dotyk, ale na 100% niestety. Dobra, kurczę. Jak na razie w miarę dobrze idzie. Tarcza słońca. Idź tam i wyrąbał. Przydałby się jakiś bon. Dobra, klątwa. Mam energii aż do końca walki, ale... Dobra, dotyk. Kolejny. I teraz tak. Kolejny dotyczek. Tak. No już w sumie mogę dać F. Pustak. Teraz w sumie... Furszak czy Luzgratera? Dobra, spróbujemy Luzgratera. Tutaj zamienię bronię. Tak. F. No, dobra, to wezmę, żeby tam hajs się przyda do złożenia zbrojki, bo tak właśnie zarabiam na nią. Teraz tak. No i widzimy się zaraz, bo muszę pomyśleć nad doborem ekwipunku. Dobra. Niestety program mi się zlagował. Nie nagrało mi prawidłowego monitora. Muszę drugi raz bić pramatkę oraz maga. No i już tutaj CBK. Będzie ciężko. Wcześniej ubiłem ją za pierwszym razem. Jak teraz pójdzie, pewnie będę musiał zapierdzielać z 10 razy. Już CBK. Dobra. No to mogę się tylko denerwować, nie? To jest po prostu coś przerąbanego. No właśnie, już padłem. Ile? 63%.
Dobra, tutaj jeszcze z Werexem piszę. On pada na XP, a ja padam na SK. Dobra, zaraz znowu próbujemy. Dobra, jestem już przy grubej. Biję ją po raz... Próbuję ją ubić po raz drugi. Bo wcześniej ją nagrałem, ale niestety aplikacja, no, program do nagrywania szwankował i nie nagrał mi tego, tylko po prostu drugi monitor. Aj, karamba, dotyk, dobrze. Teraz musi mi kolejny siąść. O, nice. Mam 100%. I podwójną klątwę. <laughs> Ten pierek jednak ratuje mi dupę. O, kolejna. Zamro. Klątwa. Mamy to. Gruba ubita. Teraz ją w sumie wcześniej ubiłem za pierwszym razem. Podczas drugiego nagrywania jej udało mi się... Teraz za drugim razem, bo wcześniej padłem. Czyli ładnie. Dobra, teraz lecimy z Furszagiem. Damy radę. Tutaj Blake pisze powodzonka. No dziękuję, dziękuję. Tutaj w sumie nie ubrałem ten, ale mam podwójną klątwę. Dobra. Jak na razie idzie w miarę dobrze. Klątwy spamią i spamią. On nie ma po prostu już tur za bardzo. Dobra, dam to. O, i lecimy dalej. Czy uda mi się go ubić teraz? Jest! Ubity! Tak! Jest moc. Tutaj nic nie spadło, ale ubiłem go. Pięknie. Pozdrawiam Jak Bestina za pomoc w doborze ekwipunku. No w sumie nic za bardzo tam mi nie powiedział nowego. Powiedział, że po prostu ubrać błogo legendarny i broń przeklętą. A jeśli chce bić jeszcze Luzgratery i Furszaga, no to eku pod ABS-y, odporności. Ale nie musiałem ich robić i dałem radę i bez tego. Poszło ładnie. Dzięki Blake za zostawienie mi tych dwójek, bo jednak mogłeś tam mieć coś przeciwko, a tak zostawiłeś mnie pięknie. No to widzimy się następnym razem. Do następnego. Bye.